Cześć siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Czesio i witam was dzisiaj na odcinku z CSK wraz z...
Figusią, Igusią, Iga jestem, siema. Tak trochę nam ta pierwsza runda coś nie wyszła. Ja w ogóle... No to fajnie.
<laughs> Ale laga! Ej, ale dostałeś laga mózgu <laughs> chyba, albo nie słyszałaś, ale ogólnie...
Co laga? No nie, bo ja się z nim strzelałam i miałam przez chwilę takie, że okej, co się dzieje?
Ej, wiesz co, dodam to ogólnie, nie będę tego wycinał chyba. <laughs>
<laughs> Okej.
Ej, no fajnie, beka jak rzeka.
<laughs> Śmiesznie wyszedł ten początek, ale dobra.
Ej, pamiętajcie, najśmieszniejsze momenty tylko u mnie ogólnie. Dobra, już wycinam, no i elo.
Aha, no to fajnie.
Dobra. O, dostał po głowie.
O, dostał coś.
Dostał, dostał. Dobrze, Czesław z Digle umie strzelać. Następny. A, po głowie, no kurde, ja mam 11 HP, beka jak rzeka.
To mój frag, zostaw go.
Nie, patrz, ja go biorę. No i rzucił mi flesza, chłop.
O nie, ja też nic nie widzę, jeszcze się blokujemy.
Chowaj się, ej, nie.
Dobra, mój frag, mówiłam.
A, no co? Czemu mi zabrałaś fraga?
Mój frag, mówiłam od początku.
Ej, przykro mi teraz.
Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie.
Dokładnie, i suba. Dobijamy 1000 subów i link do kanału Igi macie w opisie. Zostawcie też tam jej suba. Napiszcie jakiś miły komentarz, że jesteście ode mnie i będzie naprawdę bardzo fajnie. I dobijamy tutaj na spokojnie, mi się wydaje, że 50 łapek w górę. Widzowie, mam nadzieję, że nam się uda.
Pali się tam. Skąd mnie strzelają?
Widzę, widzę.
Z drzwi mi wyszedł.
Z drzwi. No właśnie. Ciach. Oj, dobra, to są jacyś takie. Dobra, ej, ja nie umiem sobie trafić teraz. Dobra, chłop leży, ja też trochę. Dobra, chłop mi plantuje. Ej, mieli coś ciekawego?
Nie, chyba. Nie wiem nawet, z czego mnie zabili.
Digla. Digla.
Ale ten digiel jest niecelny, totalnie.
No właśnie, ja albo mam zeza, albo nie umiem strzelać. Więc nieźle. Ej, spadłem! Ale jaja. XD. Silver 1. U mnie, widzowie, jestem słaby w tego CS-a. Iga jest lepsza, proszę bardzo. Silver 6. Jej to lepiej idzie niż mi.
Dokładnie tak.
W ogóle spadłem.
Musiałam się... O kurde, nic nie widzę.
Dobra, leży jeden. W ogóle spadłem, bo jakby ktoś nie wiedział, to nagrywamy ten film drugi raz.
No.
Bo tamten tak średnio wyszedł.
<laughs>
Ej, ja biorę go. Ej, Iga nie ma szans, to jest mój frag, nie?
Nie, to jest mój frag. Przepraszam ja ciebie, ale... I ukradł złodziej.
Nie ma szans, Iga. Nie ma szans. To jest mój frag.
Niezbadany.
Fajne, fajne chłopaki. O, to jakiś team gra w ogóle.
Tak?
No patrz, bo mają nazwy.
Faktycznie. Te teamy z reguły są takie, że... <laughs>
No, była kiedyś w jakimś teamie? W CS-ie?
Nie, w sensie taki wiesz, że z kolegami sobie tam robiliśmy czy coś takiego, no to tak, ale...
Aha. No.
Wow, że o dwóch mi tu wyleciało.
Dobra. Nie, to ogólnie to ja też byłem takim z kolegami sobie robiliśmy kiedyś, ale nigdy już takim profesjonalnym, znaczy profesjonalnym, takim, nie wiem, z ludźmi.
PM-y mają. Nie wiem, takie, że tryhardowaliśmy w tego CS-a czy coś takiego, to nie.
No, no, no.
Tylko tak po prostu sobie graliśmy for fun.
To ja też nie.
Ojojoj, gdzie on mi uciekł? Halo, policja. O, tam go widziałem mu głowę.
Za kamieniem jest.
Dobra, ja go biorę, tak. Tam mi uciekł. Dobra, dorzucę mu nejda. Op, taką muszychę dorzuciłem fajną. O ty mordo. Opa. No nie mam ammo.
Miałam wrażenie, że on jest po headzie, ale nie wiem.
Wiesz co? Ja też nie wiem. Wyjdzie mi tutaj chyba, na pewno. Dobra, elo.
Dobra.
Ej.
Tox Pro. To nie jest
Nawet łatwo idzie. 4-1. Nieźle. Tak szczerze.
No ba. Dobra, teraz tak. Kupuję emeczkę. I znowu mi to wylecą, to nie będzie za dobrze.
Kupuję meczkę.
Ej, może ja się po prostu tutaj ustawię w tym.
Ciśniemy.
O.
Możesz tak zrobić, a ja to weź sobie pompę na blisko. Powinno być ok.
O Jezus, skąd on wiedział, że tu będę stać? Minus 44 jest i tam jest dwóch.
Biorę ich. Dobra.
Oj, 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 ale flesza.
Oj, oj, oj. Biało.
Mam jednego fraga, o nie.
No ile oni mają tych fleszy? To jest 5. Ej, chłopaki, wychodźcie mi stamtąd. Dobra.
Ale heada wyrwałeś.
Ale się nie spodziewałem go tutaj. Cofnął mi.
Ale ja też bym nie pomyślała. Ja bym bardziej pomyślała, że on tymi drzwiami tam pójdzie czy coś.
No, ej, też tak myślałem. Dobra. Czesio Sniper, patrzcie na to. No tego, kurde.
Też se skauta kupiłam. <laughs>
Czesio Sniper. O nie! Najgorzej. Dobra, ej, to ustaw się w kurniku. I patrz albo tutaj na drzwi, albo na to, a ja sobie pójdę tutaj.
Dobra.
Pooglądać. No, kozak, dorzucili mi smoka, no to za R.
Dobra. No to ja...
No wyszedł mi na blisko. A ty dziadu. Czesio Sniper, patrzcie na to.
Zbiłeś, to dobrze. Ja tu patrzę, ale nikogo nie widzę.
Wiesz co? Nie widzę, żeby tutaj ktoś był. Ja też nie widzę. O, dobra.
Ale drzwi.
M-kę mi wziął.
Jest obity, obity jest. Minus 71, dobra, nice.
Dobra, Essa.
Dobrze idzie.
9 fragów do jednego.
<laughs> Ja mam jeden, nie no. Tamta giera była lepsza. Miałam więcej fragów.
No, tamta giera była lepsza, ale... A nie wiem, zobaczymy. Może wleci też.
Dla mnie. Dla ciebie ta jest lepsza.
No, ta jest lepsza, ta jest lepsza. Może na ten film też wleci, nie wiem, zobaczymy nawet.
<laughs> Pamiętajcie, skiny grają. <laughs>
<laughs> Skiny nie grają.
Skiny grają. <laughs> Totalnie. Nie no, żartuję.
Totalnie, totalnie. Nie no, widzowie, zapraszam. Wpadnijcie do Igusi, bo spoko.
Uj, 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 uj.
Spoko osoba z niej. Spoko mordka, więc leży.
No nie, jak ja nie trafiłam?
Więc...
Oni są oboje obici, no. Dobra, nie żyję.
O, nice. Igusia, nice. Więc wpadnijcie, zostawcie suba. Dobijamy 100 subów Igusi. Na spokojnie mi się wydaje, czat. Wierzę w nas, wierzę.
No.
Naprawdę.
Czat. <laughs> Przyzwyczajenie z live'ów.
Czat. Czat, no. Kocham was, bąbelki. Normalnie. A jeżeli chcecie więcej odcinków z Igusią, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz miły i na pewno więcej filmów się pojawi.
Dobra.
Mam nadzieję, że będzie chciała jeszcze ze mną nagrać ogólnie, bo ciężko jest ze mną nagrywać.
Oczywiście. Oczywiście.
No oczywiście.
Ze mną też. U mnie jest zawsze ciężko z czasem, bo nie mam tak...
No.
O kurde. Ale po headzie jestem.
Dobra, ja nie umiem strzelać.
No i ammo mi się skończyło.
Oj, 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 ale cię obróciło. <laughs> Mnie tak to wyglądało śmiesznie.
Serio mi obróciło? Oj, patrz.
No.
Ale mnie wywinęło.
Ale leżysz.
Ciach bajera.
Dobra.
Wiesz co? Wlatuję w Digla. Digielmeister będę teraz. Biorę ich na pyrkę.
Tak, ja sobie kupiłam P250. Dobra, chodźmy oboje może tutaj.
No, może będzie lepiej to wyglądało. Górnik. Jest jeden. Leży.
Dobra, nie żyje.
Jakiś napis.
Jest tam! No nie. Nic nie, 20 dostał.
Gdzie jest? Dobra, tam jest. I...
Prawo tam. No i nice.
Dobra, elo. <clears throat> Najsik.
Killem to się tutaj nie popiszę na tym filmie, coś czuję, ale no. Ale wygrywamy, to jest najważniejsze.
Ale miał ładnego uspa. No dokładnie, że wygrywamy. Najważniejsze. No nie można zrobić wstydu, nie? To będziemy przegrywać.
Dokładnie.
7-3. Wezmę sobie jakiegoś, kurde, kałacha. Igusia snajper.
Tak.
Igusia, czekaj, wrzucę flesza.
No nie!
Za blisko.
Czekałam, <laughs> czekałam.
Czekaj, no teraz to się... Ja nie spodziewałem się go, że skróci. Serio.
Ale pech.
Ej, snajperka? Nie, scout. Ale mnie pacnął.
Skauta.
A miałem dźwięk jak ze snajperki.
Nie zdążył chyba kałacha wziąć.
Chyba nie.
Wezmę sobie twojego Glocka.
Weź sobie mojego Glocka. Skiny grają, to będzie plus 10 do celności ten Glock.
No. No dokładnie.
Ej, uwaga, bo teraz może skrócić znowu. Skraca, nie, skraca?
Jakbyście chcieli lepiej grać, to na przykład, wiecie, są takie...
Aj! No i chłop 63 mniej dostał.
Wow! Gdzie? Dobra.
Nice.
Zawsze coś.
No dokładnie, dawaj, dawaj.
Boję się. Czuję, że tego nie ugram.
Nie no wiesz, na blisko, na dole. Nice.
No i jest obity.
Jeszcze raz.
Dobra.
Weź sobie Glocka. Po prawej.
No, bez kitu. Nie ma go. Gdzie on zaginął w akcji?
On gdzieś się schował. Widziałeś go, side.
No nie!
No ile on dostał już?
I on zginął.
Nice, nice.
No i nice.
Bardzo ładnie.
W końcu.
No, 4 fragi.
Myślałam, że zginę tu.
Dobrze idzie. No, tobie Iga ci powiem.
Mi zawsze dobrze idzie. <laughs> Tylko tak jakoś...
<laughs>
Ja miałam monitor zgaszony wcześniej i teraz sobie odpaliłam.
Aha, kumam. To ten.
No.
I challenge.
Bo chciałam im dać jakieś szanse. No.
Aha, rozumiem, taki challenge życiowy, żeby ten, bez monitora gramy.
Dokładnie. No. Po co komu takie rzeczy?
Oj, oj, oj. O, dobra, wariat, spać.
Negewa sobie kupił śmiesznego. <gasps> Co to się stało?
Stało, ale jaja.
Ja takie, że kupił sobie Negewa śmiesznego i nagle dostaję, kurde, z tego Negewa.
Ja też, ale nam chłop plecy zrobił. Ja mu dam teraz.
No.
Czekajcie, ja sobie wezmę jakąś pompkę może.
Dobra.
Dobra, może jednak bez pompki, bo nie umiem. Wezmę sobie, kurde, teka i ja go z teka wyzabiję. Pewnie znowu skróci.
No to ja idę longiem. To się chyba long nazywa, nie wiem, jak to się nazywa w sumie.
A wiesz? Też nie wiem, chyba long.
Ja w ogóle tych nazw miejscówek tu nie znam.
Biorę go na pyrkę, bo
Ale rzucili taktyczne granaty tutaj.
tutaj jest dwóch. Możesz wychylać.
Ja nie wyjdę teraz, bo mam mołotowa.
Aha, dobra.
Dobra, skończył się.
Tutaj gdzieś był, nie wiem, czy mi pleców nie robi przez przypadek. Gdzie jest?
Jest tutaj. O nie, minus 27 tylko? Co to ma być?
Dostał już troszkę po nogach. Tak go smyrnąłem po pięcie.
On ma z 50 HP. No i nice.
Dobra, elo, essa.
W końcu udało się wygrać.
Udało się, udało się. Więc widzowie, jeżeli wam się taki film podobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Jeżeli tylko chcecie następne odcinki, to piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście. Razem dzisiaj ze mną była
Iga, siemanko.
Siemanko, dzięki, że oglądaliście. Siema.